Zaczynamy, zaczynamy kolejną próbę. Yy, będziemy teraz grać razem z akompaniamentem. Uwaga.
I z- milion łapek w górę i subskrypcja.
Milion lat, tak. I subskrypcja, tak. No, uwaga.
Możecie wygrać y, te, y, pianino takie.
Tak, dobrze. Uwaga, trzy, cztery. Jeszcze raz to samo. Pięknie, piątka.
Dziękuję, możecie wygrać pianino.
Pięknie. Pięknie wyszło, najpiękniej. <laughs>
Mo- możecie wygrać takie pianino. Za darmo.
Za darmo.
Za darmo pianino.
Pa.